Oto jak możemy robić zdjęcia makro w Xiaomi 15 Ultra. Kiedy przejdziemy do aparatu, jeżeli najedziemy sobie właśnie kamerą na jakiś mały obiekt, to tutaj po lewej stronie powinniśmy znaleźć taki oto kwiatuszek. Jest to oczywiście oznaka, że mamy włączoną kamerę makro i z jej pomocą możemy sobie robić zdjęcia właśnie małym obiektom. Oczywiście możemy sobie włączać i wyłączać te funkcje, jeżeli tylko chcemy. Natomiast jeżeli chodzi o jakieś takie, powiedzmy, poprawne w cudzysłowie wykonywanie zdjęcia makro, to oczywiście warto zachować odstęp między kamerą a obiektem. Możemy skorzystać z zooma. Czasami lepiej właśnie przyzoomować. Oczywiście też mamy ograniczonego tego zooma, ponieważ jeżeli na przykład przyzoomujemy do razy 3, no to już nam to makro się wyłącza. Ale generalnie stosowanie właśnie takiego zooma powinno nam pomóc z tym problemem z odległością. Także warto skorzystać sobie właśnie z tej funkcji. Ale mamy także również super makro dostępne. Wystarczy, że albo naciśniemy na tę strzałkę tutaj na górze, albo przesuniemy palcem z góry na dół na środku ekranu. Wtedy mamy super makro. Super makro korzysta również z dodatkowego zooma i w ten sposób możemy wykonać zdjęcia małym obiektom. Tutaj oczywiście znowu dystans również jest istotny, ponieważ jeżeli się za bardzo przybliżymy, no to tak jak widać będziemy mieli rozmazany obraz. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.